Zadanie czwarte. Liczba naturalna n równa się 5 do potęgi 20 przez 2 do minus 19 plus 1 jest podzielna przez. Teraz tak, jak to zrobić? No najlepiej oczywiście byłoby tę liczbę n jakoś uprościć. 5 do 20 przez 2 do minus 19 plus 1. <clears throat> Co z nią można zrobić? No myślę, że to 2 do minus 19 możemy sobie odwrócić, bo tutaj mamy ten minusik w potędze, dzięki czemu będziemy mieć 5 do 20 razy 2 do 19 i dodać 1. Już ta postać dużo ładniej wygląda, chociaż ani nie mamy tych samych podstaw, ani nie mamy tych samych potęg. No właśnie, więc co w takiej sytuacji możemy zrobić? No spróbujemy doprowadzić do tych samych potęg, bo widzimy, że one się o wiele nie różnią, różnią się tylko o 1. Więc 5 do 20 rozpiszemy sobie jako 5 do pierwszej razy 5 do 19 razy 2 do 19 dodać 1, dzięki czemu tu mamy te same potęgi. Jeśli mamy te same potęgi, no to możemy sobie skorzystać z działań na potęgach. Na pewno kojarzysz wzór, jeżeli nie, to on jest oczywiście w tablicach, już tutaj obok zapiszę. Jeżeli mamy a do potęgi n razy b do potęgi n, to dajemy to w jeden nawias a razy b do potęgi n. Po prostu potęgę przepisujemy, więc w naszym wypadku będzie to 5 razy 2 do potęgi 19, no i dodać 1. To się równa 5 razy, tutaj będziemy mieć 10 do potęgi 19, dodać 1. Czekaj, poprawię tą 19, bo jest, o, niewidoczna. Ok. No i teraz oczywiście 10 do 19 to jest liczba, która ma jedynkę i 19 zer. 19 zer i jeszcze dodajemy jedynkę. Więc jeżeli tę liczbę jedynkę i 19 zer przemnożymy przez piątkę, to będzie piątka i 19 zer. Tutaj sobie zapiszemy 19 zer. I jeszcze dodać 1. Więc jeżeli teraz dodamy tę jedynkę, to co nam powstanie? No powstanie nam liczba, która ma piątkę z przodu, już nie 19 zer, tylko 18 zer i na końcu jedynka. Tutaj sobie zapiszemy 18 zer. I teraz przez co ta liczba jest podzielna? Czy ona jest podzielna przez 2? Oczywiście, że nie, ponieważ na końcu jest liczba nieparzysta 1. Czy ta liczba jest podzielna przez 3? Jaka jest zasada podzielności przez 3? No, liczba jest podzielna przez 3 wtedy, kiedy suma wszystkich cyfr jest podzielna przez 3. A jakie my mamy cyfry? 5 dodać 18 zer i dodać jedynkę. No to suma cyfr wynosi 6 i faktycznie szóstka się dzieli przez 3, więc ta liczba jest podzielna przez 3. Mamy gotową odpowiedź, ale przypomnijmy sobie, sprawdźmy pozostałe, czy ta liczba jest podzielna przez 5. Przypomnijmy sobie, jaka jest zasada podzielności przez 5. Liczba jest podzielna przez 5 wtedy, kiedy na końcu jest 0 albo 5. No u nas oczywiście odpada. I czy ta liczba jest podzielna przez 8? No, liczba jest podzielna przez 8 wtedy, kiedy liczba składająca się z trzech ostatnich cyfr jest podzielna przez 8. A na końcu mamy 0, 0, 1. 0, 0, 1 no przez 8 nie jest podzielne, więc ta liczba nie jest podzielna przez 8. Więc sprawdziliśmy też pozostałe odpowiedzi. Zawsze polecam, żeby nawet jeżeli Ci wyjdzie odpowiedź A czy B, sprawdzaj do końca wszystkie odpowiedzi, bo gdybyśmy się, nie daj Boże, pomylili wcześniej w obliczeniach, no to tracimy szansę na to, że się poprawimy. Dobra, więc mamy odpowiedź B. Zapraszam do zadania piątego.